Pokój i dobro, drodzy przyjaciele. Z tej strony Brat Fabian i znowu spotykamy się, by wspólnie wyruszyć w podróż do krainy wiary, gdzie niemożliwe staje się rzeczywistością, a miłość Boża objawia się w sposób, który zapiera dech w piersiach. Dziś chciałbym opowiedzieć wam o niezwykłym wydarzeniu, które rozegrało się wieki temu, w czasach, gdy Polska dopiero kształtowała swoją tożsamość, a wiara była fundamentem, na którym budowano wszystko. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie historii, która przypomina nam o niezmierzonej mocy Ducha Świętego i odwadze tych, którzy bezgranicznie Mu zaufali. Nasza historia zabierze nas do średniowiecznego Krakowa, miasta już wtedy pełnego życia, zamieszkałego przez ludzi o twardym charakterze i głębokiej wierze. W tamtych czasach, w drugiej połowie XI wieku, biskupem Krakowa był człowiek o niezwykłej prawości i odwadze, którego imię do dziś wymawia się z szacunkiem, święty Stanisław ze Szczepanowa. Był to pasterz, który nie bał się stanąć w obronie sprawiedliwości, nawet gdy przyszło mu przeciwstawić się potężnym tego świata. Ówczesny władca Polski, król Bolesław Śmiały, był postacią złożoną, z jednej strony odważnym wojownikiem i skutecznym strategiem, z drugiej zaś człowiekiem, który coraz częściej ulegał swoim namiętnościom i działał w sposób, który budził sprzeciw Kościoła. Król Bolesław posiadał wiele ziem, ale jego pragnienie powiększania majątku było niezaspokojone. W tamtych czasach własność ziemska była podstawą potęgi i statusu, a spory o nią nie należały do rzadkości. Pewnego razu król Bolesław rościł sobie prawa do pewnej posiadłości ziemskiej, która, jak twierdził, należała do niego, mimo że od lat była w posiadaniu biskupstwa krakowskiego. Biskup Stanisław, jako gorliwy obrońca praw Kościoła i sprawiedliwości, nie mógł pozostać obojętny na taką próbę bezprawnego zagarnięcia mienia. Uparcie tłumaczył królowi, że ziemia ta została zakupiona zgodnie z prawem i należała do diecezji. Król, zaślepiony chciwością i dumą, odrzucał wszelkie argumenty, a nawet oskarżył biskupa o oszustwo. Twierdził, że Stanisław nabył tę ziemię od zmarłego już człowieka imieniem Piotr z Janiszewa, ale nie zapłacił mu za nią należycie, a tym samym posiadłość nie przeszła w pełni na własność Kościoła. Sytuacja stała się niezwykle napięta, a spór zagroził poważnym kryzysem między władzą świecką a duchowną. Biskup Stanisław, mając czyste sumienie i ufając Bożej sprawiedliwości, postanowił podjąć krok, który wydawał się niemożliwy, wręcz szalony w oczach ludzkich. Kiedy król publicznie oskarżył go o oszustwo, biskup spokojnie, ale z ogromną powagą rzekł do niego: Jeśli nie wierzysz moim słowom, królu, ani świadectwom żywych ludzi, którzy pamiętają transakcję, to ja powołam na świadka samego Piotra, od którego nabyłem tę ziemię. Choć spoczywa w grobie od 3 lat, on zaświadczy o prawdzie. Te słowa, wypowiedziane w obliczu królewskiego dworu, wywołały konsternację i niedowierzanie.
Wielu uważało, że biskup postradał zmysły, inni widzieli w tym desperacki gest. Ale biskup Stanisław miał w sercu niezachwianą wiarę w Bożą moc. Postanowiono, że odbędzie się procesja do grobu Piotra z Janiszewa, znajdującego się w oddalonej o kilka mil wsi. Król Bolesław, choć sceptyczny, nie mógł odmówić, czując presję publicznego wyzwania. Dzień ten był dniem pełnym napięcia i oczekiwania. Z Krakowa wyruszył orszak złożony z biskupa Stanisława, duchowieństwa, królewskich urzędników, rycerzy i tłumu ciekawskich mieszkańców. Wszyscy zastanawiali się, co się wydarzy. Powietrze było ciężkie od niewypowiedzianych pytań i obaw. Po przybyciu na cmentarz w Janiszewie, gdzie spoczywał Piotr, biskup Stanisław podszedł do jego grobu. Była to prosta mogiła, świadcząca o skromnym życiu zmarłego. Biskup ukląkł, a jego twarz przybrała wyraz głębokiej koncentracji i modlitwy. Nastąpiła absolutna cisza. Tylko wiatr delikatnie szeleścił w liściach drzew, a serca zgromadzonych biły mocno w piersiach. Przez długie chwile biskup Stanisław modlił się z żarliwością, która przenikała wszystkich obecnych. Modlił się do wszechmogącego Boga, by objawił prawdę i wskrzesił zmarłego Piotra, aby ten mógł zaświadczyć o niewinności Kościoła. Jego modlitwa nie była prośbą o cud dla cudów, ale o triumf sprawiedliwości i prawdy. Kiedy skończył, wstał i zwrócił się do grobu, wypowiadając słowa: Piotrze, Piotrze, wstań i zaświadcz przed królem o prawdzie transakcji, którą z tobą zawarłem. W tym momencie wydarzyło się coś, co na zawsze wryło się w pamięć świadków i przeszło do historii. Z ziemi, ku zdumieniu i przerażeniu wszystkich, zaczęła unosić się postać. To był Piotr z Janiszewa, człowiek, który od 3 lat spoczywał w grobie. Jego oczy otworzyły się, a on sam powoli podniósł się z ziemi, jakby budząc się z długiego snu. Tłum oniemiał. Król Bolesław, ze zbledniałą twarzą, patrzył na to niewiarygodne zjawisko. Piotr, stojąc przed zgromadzonymi, był widmem przeszłości, ale jego głos był wyraźny i mocny. Opowiedział wszystkim, jak to biskup Stanisław zapłacił mu za ziemię 3 lata wcześniej i że transakcja była w pełni zgodna z prawem. Powiedział, że otrzymał pieniądze i nigdy nie miał żadnych pretensji do biskupa. Jego słowa były jak grom z jasnego nieba, obalając wszystkie królewskie oskarżenia. Po swoim świadectwie Piotr zwrócił się do biskupa Stanisława i poprosił o 3 dni czasu. Chciał wrócić do domu, by uregulować swoje ziemskie sprawy, pożegnać się z rodziną i przygotować na ostateczne odejście. Biskup z dobrocią spełnił jego prośbę. Przez 3 dni Piotr z Janiszewa przebywał wśród żywych, rozmawiał ze swoimi bliskimi, żegnał się i porządkował to, co za życia pozostawił niedokończone. Był to niezwykły widok dla wszystkich, którzy go spotykali. Człowiek, który wrócił z zagrobu, by dopełnić swojej misji.
Kiedy minęły 3 dni, Piotr, zgodnie z obietnicą, wrócił na cmentarz. Bez żadnych obaw czy wahań położył się z powrotem do swojego grobu. W ciszy, otoczony świadkami tego niezwykłego cudu, oddał ducha po raz drugi. Jego ciało stało się znów martwe, a on sam spoczął w pokoju, wypełniwszy swoją ziemską misję w imię prawdy. Ten cud wywołał ogromne poruszenie w całej Polsce. Niewielu mogło zaprzeczyć temu, co widziało na własne oczy. Król Bolesław, choć publicznie zhańbiony, nie nawrócił się. Jego serce stwardniało, a jego gniew obrócił się przeciwko biskupowi Stanisławowi, co ostatecznie doprowadziło do tragicznych wydarzeń. Ale dla wielu ludzi ten cud był potwierdzeniem Bożej interwencji w świat, przypomnieniem, że prawda i sprawiedliwość zawsze zwyciężą, nawet w obliczu największych przeciwności. To świadectwo pokazało również, jak wielką wiarę i odwagę miał biskup Stanisław, który nie bał się rzucić wyzwania potędze królewskiej w imię wyższych wartości. Dziękuję, że byliście dziś ze mną, aby wspólnie rozważać to wielkie dzieło Boże. Pamiętajcie, drodzy, że wiara potrafi przenosić góry, a Bóg potrafi zdziałać cuda w naszym życiu, jeśli tylko Mu zaufamy i będziemy stali w obronie prawdy, tak jak święty Stanisław. Jeśli ta historia poruszyła wasze serca, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. To bardzo pomaga, by dobra nowina o niezwykłych dziełach Bożych docierała do jeszcze większej liczby ludzi i byśmy mogli budować naszą wspólnotę wiary. Niech Pan wam błogosławi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Cuda Świętych.